W tej chwili jest wszystko w trakcie badania i procedur, jakie poczyniamy i wyniki będą znane w piątek. A w tej chwili jest postępowanie epidemiologiczne, wywiad epidemiologiczny i wszystkie badania zgodnie z procedurą.
Ale czy wstępnie coś możemy powiedzieć, co mogło wywołać? Czy to pożywienie, czy...
Wstępnie to jest podejrzenie zatrucia pokarmowego. Na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć, że 44 osoby jest hospitalizowane w różnych szpitalach województwa lubelskiego.
To jest takie nieszczęście dla wszystkich, tutaj również w szczególności dla dzieci, bo odnośnie ośrodka to wiadomo sprawa, że też, ale najważniejsze, żeby dzieci były, wyzdrowiały, były zdrowe i wszystko było w porządku z nimi.
No kiedy to się zaczęło i jak to wyglądała ta cała sytuacja?
Znaczy trudno powiedzieć, dowiedziałem się o 6 rano, pracownik poinformował mnie, że dzieci wymiotują i są zabierane do szpitala. Przyszedłem tutaj na ośrodek, poszedłem do kierowniczki kolonii, poinformowała mnie, że dzieci boli brzuch i wymiotują. I wzywa pogotowie, żeby sukcesywnie zabierali dzieci do szpitala. Poprosiła mnie również, żeby zawieźć jedną z wychowawczyń do Lubartowa, bo tam są dzieci. Oczywiście zawiozłem, wróciłem. Trudno mi w tej chwili powiedzieć, co się stało. Sanepid bierze wymazy, sprawdza całą dokumentację ośrodka. Ostatnia kontrola sanepidu była w czwartek. Niecały tydzień temu, tuż przed przyjazdem tego obozu. Sprawdzali wszystko kompleksowo, wszystko było i na kuchni, na ośrodku w porządku. Czekamy w tej chwili wszyscy na wyniki, co się stało, czy to jest jakiś wirus, czy to jest sprawa, no nie wiem, pokarmowa, czy jakiegoś, czy salmonelli, czy czegoś, dopiero będziemy wiedzieli, no jutro właściwie.
W dniu dzisiejszym w godzinach rannych do szpitalnego oddziału ratunkowego trafiło 7 dzieci, uczestników kolonii w Białce Parczewskiej z objawami zatrucia. W chwili obecnej dzieci są hospitalizowane, w stanie zdrowia zadowalającym, jest wyrównywana ich gospodarka wodno-elektrolitowa i liczymy na to, że w dniu jutrzejszym już będą w dobrym samopoczuciu.
Co się działo? Skąd wiedziałeś, że jesteś chory?
No, wymiotowałem.
Nie ma żadnego kontaktu.
Parę osób dzwoni, to nie mamy czegoś takiego jak jest linia zajęta, to nie jesteśmy w stanie wszystkich odebrać połączeń, prawda?
No.
Jesteśmy w trakcie, że tak powiem, Ustalania i dzwonienia do rodziców.
Czyli rodzice już wszyscy wiedzą o tym, że jest taka sytuacja?
No, mi się wydaje, że raczej tak.
To jest wszystko pod naszą kontrolą, także uspokajam. Nic takiego strasznego się nie dzieje. No i zobaczymy, czekamy na wyniki badań, które będą z tego, co mamy informacje, w piątek najprawdopodobniej.